Ale teraz u Żurka gromadzi się z innymi osobliwościami, bo Żurek odkopał nawet Kijowskiego, alimenciarza i skazanego za lewiznę na fakturach,
W lipcu ubiegłego roku Sąd Rejonowy w Pruszkowie uznał Mateusza Kijowskiego winnym poświadczenia nieprawdy w 7 fakturach za usługę informatyczną komitetu i skazał go na rok więzienia w zawieszeniu na 3 lata i grzywnę w wysokości 4000 zł.
który niegdyś założył Komitet Obrony Demokracji, jak się okazuje, w konsekwencji walczącej. Żurek zaprosił Kijowskiego, by ten mógł porozmawiać swobodnie z niejakim Kocjanem, młodym i zaangażowanym, którego nakryto na nielegalnym i hejterskim rozkręcaniu kampanii nienawiści wobec Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich. Ten patologiczny zestaw obiadowy z Żurkiem na czele podsumował trafnie Rafał Dutkiewicz, który oddział osobliwości podzielił na pododdziały.
W prokuraturze regionalnej spotkano się z ekspertami. Lotna Brygada, specjaliści do spraw hejtu, Marta Lempart, specjalistka do spraw mowy nienawiści, Mateusz Kijowski, specjalista do spraw defraudacji środków statutowych, Bogumił.
Nowa jakość państwa Tuska. Na takie spotkania jest czas, bo Żurek, promotor ferajny, nie ugotował się sam. Kucharzy było wielu.
Żurek ma po prostu dług wdzięczności wobec tamtych zadymiarzy. Oczywiście to dzisiaj w każdym normalnym człowieku musi budzić szok.
I budzi. Zapytani o nazwiska przechodnie nie dowierzają, że Szczurek, Augustynek i Lempart znów na salonach.
To jest niezrównoważona osoba, która powinna być babcia Kasia.
Ale która? Ta? Znaczy babcia to takie zacne słowo, tak pięknie się kojarzy.
No właśnie, ale tak się o niej mówi, prawda? Tak się przedstawia.
Mhm. A gdyby zamienić słowo babcia na inne, znaleźć dla niej bardziej adekwatny rzeczownik.
No nie chcę jej obrażać.
Wstyd czasami, że tacy ludzie są naszymi, że tak powiem, no, rodakami.
Ale oni na świecznik teraz idą, oni do prokuratury są zapraszani, spotykają się.
No niestety, no niestety.
Nie chce się pani denerwować.
I teraz jestem umówiona, a poza tym właśnie po co się denerwować, idę, jestem umówiona na przyjemny obiad.
Łapanie złodziei i reformy dla obywateli?
Prokuratura regionalna powinna w tym czasie zajmować się ściganiem przestępców, ściganiem mafii VAT-owskich, ściganiem zbrodniarzy.
To poczeka, spokojnie. Najważniejsza jest polityka zemsty. A spotkania z dziwnymi typami to w końcu standardy, na które pozwala szef Tusk. W końcu ryba zawsze psuje się od głowy.
Donald Tusk niedawno odwiedził pana Kubę Wojewódzkiego, człowieka, który staje wobec postępowań dotyczących jego roli w biznesie dotyczącym produkcji alkoholu razem z panem Palikotem.
Całe to kółko wzajemnej adoracji, upojone wpływem na resorty, realizuje politykę walki z normalnością.